szesnastego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku na ateńskiej Agorze u stóp Akropolu ówczesny premier Rzeczpospolitej Polskiej Leszek Miller i szef Ministerstwa Spraw Zagranicznych Włodzimierz Cimoszewicz podpisali w imieniu Polski traktat akcesyjny, na którego mocy pierwszego maja dwa tysiące czwartego roku doszło do poszerzenia Unii Europejskiej o dziesięć państw, w tym o Polskę. W auli Collegium Polonicum w Słubicach odbyła się Międzynarodowa Konferencja Naukowa z cyklu Europa dwudziestego pierwszego wieku, której tematem była Polska w Unii Europejskiej – rezultaty i scenariusze na przyszłość z perspektywy dwudziestej rocznicy podpisania traktatu.
No mamy dziewiętnaście lat od momentu wejścia Polski do Unii Europejskiej i to jest bardzo dobry dla Polski okres. I zarówno jeśli chodzi o transfer finansów, przez te dziewiętnaście lat Polska otrzymała jakieś sto sześćdziesiąt miliardów euro netto, ale też jeśli chodzi o przepływ ludzi, towarów, obecność na wspólnym rynku, nie ma lepszego okresu w historii Polski jak te dziewiętnaście lat. No mam nadzieję, że następny rząd będzie o wiele bardziej prounijny niż ten, bo dzisiaj mamy bardzo złe kontakty z Unią Europejską. Płacimy już prawie trzy miliardy złotych kar. Rząd niepotrzebnie rozwija taką antyniemiecką, anty, antyunijną propagandę i to oczywiście psuje naszą pozycję. No dzisiaj Polska niestety nie znaczy zbyt wiele w Unii Europejskiej.
Jednym z uczestników spotkania był pełniący w roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym funkcję prezesa Rady Ministrów Jan Krzysztof Bielecki.
Od samego początku tej naszej podróży transformacyjnej, czyli od dziewięćdziesiątego roku, praktycznie wierzyliśmy, że miejsce Polski jest na Zachodzie. I całe nasze myślenie było podporządkowane temu, żeby być podłączonym pod Zachód, żeby broń Boże nie być w strefie buforowej między Wschodem a Zachodem, a tym bardziej oczywiście nie być częścią dawnego Układu Warszawskiego. Osiągnięcia e, trzeba widzieć nie tylko przez pryzmat liczb i statystyki, które są bardzo przekonujące, ale również e, osiągnięć e, w strefie i w sferze zupełnie takiej e, niematematycznej, jaką jest chociażby kultura. Jak e, powiedziała pani e, profesor Poprzęcka niedawno, e, Jak dzisiaj w Polsce dyskutują ludzie, czy jechać do Amsterdamu na wystawę Vermeera, czy nie jechać, no to dla niej osoby ze starszego pokolenia, profesora, to jest dosyć szokująca sprawa, bo ten dylemat jest zupełnie inny. Nie ma paszportów, nie ma wiz i jak to ona powiedziała, i nawet my, ludzie, nauczyciele akademiccy, ludzie, którzy nie są najlepiej opłacani, mogą i stać ich na to, żeby pojechać do Amsterdamu i zobaczyć najbardziej ciekawą być może w tym roku wystawę do oglądania. Więc Europa otworzyła się nam również przez to, że możemy wzbogacać się kulturowo, duchowo i poznawać wszystko to, co kiedyś było dla nas zamknięte, odgrodzone słynnym murem berlińskim.
Wśród uczestniczących w konferencji gości byli także aktualny marszałek Senatu Rzeczpospolitej Polskiej Tomasz Grodzki, była premier Hanna Suchocka, a także lokalni samorządowcy oraz wykładowcy akademiccy specjalizujący się w tematyce Unii Europejskiej.